I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, jestem Szósty i mam dla was naprawdę bardzo ciekawą rzecz, mianowicie podział Pokemonów, które wykluwają się z jajek podczas rajdów. Wiele razy o to pytaliście, więc voila! Czyli dokładnie rzecz mówiąc, jakie Pokemony wykluwają się z jajka różowego, czyli normalnego, złotego, czyli rzadkiego oraz tego legendarnego. Zacznijmy od jajka najczęściej spotykanego, czyli normalnego, tego różowiutkiego. Tutaj mamy szansę na walkę z 9 różnymi bossami. Wszystkich widzicie teraz na swoich ekranach, więc możecie je przejrzeć. Całą listę możecie teraz sobie, nie wiem, możecie zrobić screenshota, jakkolwiek. Między innymi jest tutaj Magikarp, wszystkie ewolucje starterów z drugiej generacji, Exeggutor i jeszcze parę innych ciekawych Pokemonów. Moim zdaniem najlepiej jest trafić na jakiegoś bossa z drugiej generacji, to znaczy mam tutaj na myśli ewolucję starterów, bo zyskujemy dzięki temu naprawdę bardzo mocnego Pokemona i tak dalej, i tak dalej. Najmocniejszym bossem z tego jajka jest Exeggutor, którego CP wynosi ponad 12 tysięcy, więc naprawdę kozak i myślę, że z nim walka nie byłaby już taka łatwa. Swoją drogą, ja już dzisiaj jednego bossa pokonałem, także rzućcie okiem, z kim walczyłem i co zdobyłem. Link znajdziecie w komentarzu, także wbijajcie po obejrzeniu tego odcinka. Teraz przejdźmy jednak do jajka złotego, czyli tego rzadkiego. I tutaj oczywiście już o wiele, wiele, wiele ciekawsze Pokemony, o wiele ciekawsze okazy. Między innymi Tyrek, Snorlax, Charizard, Lapras i wiele innych mega kozackich Pokemonów. Spójrzcie w ogóle na tego Tyrka, jego CP to ponad 34 tysiące. Masakra walczyć z takim bydlakiem. A co do legendarnych Pokemonów, cóż, tutaj nie ma jeszcze potwierdzonych informacji, czy wszystkie legendy oraz mistyczne Pokemony się w nim znajdują, więc niestety musimy czekać. Oczywiście możemy się domyślać, jakie poksy tam się znajdują, jednak lepiej, tak jak mówię, poczekać na informacje oficjalne od Niantic. Oczywiście, tak jak mówię, no można się domyślać, oczywiście są tam jakieś legendarne Pokemony, takie najbardziej rzadkie, ale nie ma sensu tutaj się, nie wiem, głowić, co tam jest, czego zabraknie, po prostu poczekajmy. Wiem, że ta informacja jest najbardziej ciekawa, co właśnie w tych legendarnych jajkach się znajduje, no ale myślę, że sami możecie się domyśleć, tylko poczekajmy na potwierdzoną informację. Tak czy siak, najczęściej będziemy spotykać jajko różowe lub złote i warto wiedzieć, jakie Pokemony mogą z niego polecieć. Teraz wy już to wiecie, także jeżeli macie jakichś znajomych, którzy jeszcze o tym nie wiedzą, podeślijcie im ten film, żebyście wszyscy ogarniali, jak teraz Pokémon GO się zmieniło, jak to teraz wszystko wygląda. Tymczasem to byłoby na tyle. Link do Pokémon GO Hub, z którego wziąłem te Pokémony, znajdziecie oczywiście również w opisie, tak jak zawsze. Także tymczasem to byłoby na tyle. Trzymajcie się. Cześć!